Damian Szmigielski dla M M A Rocks. Spotykamy się w klubie Gracie Barra na tydzień przed twoją walką z Piotrem Olszynką. Powiedz, no jak się czujesz teraz, jak waga, no i jak właśnie przed tym, na ten tydzień przed walką twoje samopoczucie?
Nie, ogólnie jestem po przygotowaniach, wiadomo, teraz już wytrzymałość, szybkość, z dnia na dzień coraz lepiej się czuję. No i myślę, że będzie jeszcze lepiej, w dniu walki będę gotowy w stu procentach.
<laughs> Tak, <laughs> tutaj Karolina Kowalkiewicz mocno cię wspiera. Powiedz, no to jest takie mocne spotkanie na szczycie tej kategorii wagowej w Polsce. Czy ewentualnie po wygranej z, z, tutaj z Piotrkiem planujesz występy za granicą, czy chciałbyś jeszcze może stoczyć pojedynek z kimś z polskich tu rywali?
Znaczy nie, ja osobiście uważam, wolę walczyć z zawodnikami z zagranicy niż z rodakami. I... Ale no jeśli będzie taka opcja z kimś walki, wiadomo, zarobienia też jakichś pieniążków, czy no coś, no fajna gala, no to z chęcią też zawalczę.
Mm.
Choć osobiście wolę z obcokrajowcami walczyć.
Aha, Piotrek Olszynka tutaj trochę internetowo wyzywał Tymka Świątka, e, mówiąc, że on się boi walki, boi się walki właśnie, że Tymek boi się walki z Piotrem. Czy ty ewentualnie pojedynek właśnie z Omenem masz na swojej liście? Chciałbyś to jakby też, bo jakby nie było, jesteś taką czołówką tej kategorii wagowej.
Znaczy no gdyby była taka opcja, na pewno bym nie odmówił, aczkolwiek uważam, że no wydaje mi się, że y, Tymek raczej tej walki się nie boi. Raczej mi się wydaje, że on z nikim się nie boi podjąć walki.
To jest racja.
To raczej jego, nie wiem, tam trenerzy, sztab, menadżerzy może po prostu nie chcą się godzić na takie walki, bo jest zbyt wiele do stracenia, wiadomo, tym bardziej jak się walczy z kimś, kto ma tam mniejszy rekord, tam z mniejszym rankingiem, ale myślę, że on sam z chęcią by z każdym zawalczył.
No to na pewno. E, powiedz trochę o przygotowaniach do walki. E, gdzieś przygotowywałeś, jak długo, e, jak, e, no jakbyś mógł nakreślić, nakreślić, jak wyglądały przygotowania do, właśnie do walki z Olszynką?
No, przygotowania standardowo odbywały się u nas w klubie, tutaj z sparring partnerami. W naszej kategorii wagowej jest dużo właśnie takich kogucików, wiadomo B J, tam jeszcze jest kilku chłopaków, którzy nawet zawodowo nie walczą, ale prezentują bardzo podobny poziom, zbliżony. Każdy tam ma jakieś różne, wiadomo, jeden jest lepszy w stójce, drugi w zapasach, każdy od czegoś się uczy. No a tak to jeszcze byłem na obozie w Białogardzie, y, trenowałem tam z, z zapaśnikami, też było kilka nowych twarzy, też tydzień bardzo dobrze przepracowałem. Wiadomo, nie można było tak jak tutaj troszkę sobie odpuścić, tylko był zawsze nacisk właśnie inni sparring partnerzy, każdy dociskał, no i myślę, że jestem przygotowany w stu procentach, tak?
Mm, okej. No, w razie wygranej masz rekord pięć zero, dosyć imponujący, czy jakiś, nie wiem, ewentualny już myśli o tych wyższych ligach, czyli właśnie, nie wiem, Cage Warriors, a może nawet U F C, bo no, te kategorie wagowe są z reguły mniej obsadzone. I są jakieś plany, są w ogóle jakieś rozmowy, coś mógłbyś nam zdradzić?
Nie, nie, na razie takich planów nie mam, raczej jestem skupiony na walce piątego września na X-Cage'u. Myślę, że to będzie ciężka walka, ale będzie też ciekawa dla widowni. Piotr na pewno się dobrze przygotował, tak samo jak ja, damy ciekawą walkę, no a jeśli ewentualnie na pewno wygram, <laughs> jestem tego pewny. I wtedy będziemy myśleć, tam trener coś mówił ewentualnie właśnie o Cage Warriors prawdopodobnie, bo tutaj myślę, że bliżej do takiego Cage Warriors się dostać, a później ewentualnie jeśli się tam wygra, no to jest łatwa przepustka do U F C, a więc no, wiadomo, jest to moje marzenie, ale jeszcze tak, no myślę, że to powiedzmy za rok na przykład, jeśli wszystko dobrze pójdzie według mojego planu.
Okej, no to trzymamy kciuki tutaj za tydzień i trzymamy kciuki, oby twoje plany w przyszłości się powiodły i dziękuję jeszcze raz za wywiad.
Dziękuję. Mógłbym pozdrowić jeszcze?
O, oczywiście.
Pozdrawiam wszystkich bliskie mi osoby, które we mnie wierzą, wspierają mnie, pomagają, także znajomych, którzy wierzą we mnie. No i chciałbym podziękować moim sponsorom, firmie Pitbull West Coast, a także firmie Electronic Biz.
Dziękuję bardzo.